Moje życie było bardzo spierdolone, ale w pewnym momencie podjąłem 8 prostych kroków i ono kompletnie się odmieniło. Dokładnie wiem, jak to jest nie móc się zmienić pomimo tej palącej inspiracji do zmiany. To uczucie żalu, gdy po raz kolejny zrobisz jakiś zły nawyk, którego dokładnie wiesz, że nie powinieneś był robić. Wstawanie rano i mówienie sobie, że od jutra zmieniasz swoje życie. I do tego jeszcze to uczucie, że twoje życie zawsze będzie tak wyglądać. Ale dzisiaj pokażę ci 8 prostych kroków, które na 100% zmienią twoje życie, bo zrobiły one dokładnie to samo ze mną. Teraz ta pierwsza część jest najważniejsza. Pewnie nieraz słyszałeś to, żeby nie budować domu na piasku. Okazuje się, że to nie tylko aplikuje się do budowania domów, ale szczególnie aplikuje się to do zmieniania twojego życia. Widzisz, jedyną rzeczą, która odróżnia nas, ludzi, od dzikich zwierząt, jest nasza umiejętność myślenia. A to znaczy, że jedyną rzeczą, która odróżnia na przykład mnie od ludzi sukcesu, jest nasz sposób myślenia. A teraz pokażę Ci kilka mindsetów, które zmieniły moje życie i gwarantuję Ci, że zrobią one dokładnie to samo dla Ciebie. Ten mindset, który Ci teraz przedstawię, jest takim fundamentem dla fundamentów. Jeśli go źle zbudujesz, no to wszystko inne się zawali. Pewnie nieraz próbowałeś zmienić swoje życie, ale po kilku dniach jakoś tak wróciłeś do tego, skąd przybyłeś, bo czułeś ten ogromny opór. A ten opór bierze się z niczego innego jak z osobowości. Widzisz, twoja osobowość tak naprawdę tylko i wyłącznie jest zbiór przekonań. Wiesz, że masz jakieś przekonanie, gdy powiesz coś i nie czujesz się głupio, gdy to mówisz. Jednym z moich przekonań jest to, że na przykład pieniądze są okropnie łatwe do zarobienia. Przekonania działają jak takie wagi i za każdym razem, gdy czegoś doświadczymy, dorzucamy kamień na pozytywną bądź negatywną stronę. A którakolwiek ze stron będzie miała na sobie więcej kamieni, będzie prawdą. Ale doświadczenia nie odbywają się tylko i wyłącznie w rzeczywistości, ale odbywają się one też w naszej głowie. Musisz więc zacząć wyobrażać sobie siebie i czuć się, jakbyś był już tą nową wersją siebie. A jeśli będziesz nosił ten stan bycia, czyli to, o czym myślisz i jak się czujesz przez kilka tygodni, czy nawet kilka dni, to gwarantuję ci, że twoje życie kompletnie się odmieni. Ten mindset kompletnie zmienił moje życie, gdy po raz pierwszy go usłyszałem. A gwarantuję ci, że nigdy jeszcze go nie słyszałeś w ten sposób, który ci teraz go przedstawię. Pewnego razu czułem się źle, bo wszystko szło w dół. Miałem spadki siły na siłowni, chociaż trenowałem bardzo ciężko, mój kanał dostawał mniej wyświetleń, chociaż robiłem coraz to lepsze filmy. Aż w pewnym momencie natrafiłem na pewien filmik Hamzy, który postanowiłem zobaczyć. Mówił o tym, że gdy trenował na siłowni, to miał naprawdę wolny postęp, a to, co później powiedział, kompletnie zmieniło moje życie. Powiedział on, że w sumie to nie miało znaczenia, bo jeśli nigdy nie przestanie ćwiczyć, to w pewnym momencie to rozgryzie. A wtedy przypomniałem sobie, że właśnie takie wzloty i upadki są kompletnie normalne i że jeśli nigdy nie przestanę, to będę szedł tylko i wyłącznie w górę. I mindsetem, o którym mówię, jest bycie wiecznym studentem. Każdego dnia ucz się czegoś nowego i nieważne, czy to jest uczenie się z książki, czy z podcastu, czy ze swoich własnych błędów. Teraz, jeśli źle zrozumiesz ten mindset, on kompletnie zrujnuje twoje życie. Ale jeśli zrozumiesz go dobrze, będziesz dalej niż 99% ludzi nawet dzisiaj. Było to 2 tygodnie temu. Razem z moim kolegą skończyliśmy trening i postanowiliśmy iść do sklepu. Więc coś tam gadaliśmy, a nagle mój kolega zapytał mnie, czy jem masło orzechowe. A ja mu mówię, że nie, bo ponoć jest rakotwórcze. A on mnie pyta, dlaczego i skąd to niby wziąłem. I jak myślę sobie, że w sumie przeczytałem tylko i wyłącznie jedno zdanie z jakiegoś postu I od razu w to uwierzyłem. A w tamtym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że nie możesz wierzyć nikomu, dopóki oni nie dowiedzą ci, że mają rację. A jest pewna strategia, która jest cholernie prosta i pozwoli ci myśleć krytycznie dosłownie za 10 sekund. A jest nią zadawanie pytania dlaczego 5 razy. Ten następny mindset jest różnicą pomiędzy 99% ludzkości a tym 1% ludzkości. Jeśli go zastosujesz, twoje życie bardzo szybko się zmieni. Widzisz, wiele osób co robi, gdy ma doświadczyć konsekwencji swoich działań, to postanawia zwalać winę na kogoś innego. Ale czego nie rozumieją, gdy to robią, to tak naprawdę oddają kontrolę nad tą sytuacją jakiejś osobie. A gdy zaczniesz brać całą winę na siebie, no to będziesz miał 100% kontrolę nad swoim życiem. A mindsetem, o którym mówię, jest branie 100% odpowiedzialności za całe swoje życie. Pewnie nieraz słyszałeś to, że najpierw musisz napełnić swój własny kubek, a później odlewać innym, gdy masz już za dużo. Ale większość ludzi co robi, to stara się odlewać innym, gdy sami nie mają wystarczająco albo nie mają nic. A jest pewien mindset, który pozwoli ci napełnić swój kubek o wiele szybciej niż wszyscy. A gwarantuję ci, że nigdy jeszcze go nie słyszałeś. Widzisz, tak właściwie to nic na świecie nie może istnieć bez swojego przeciwieństwa. Jeśli nigdy nie będziesz samolubny, to nigdy też nie będziesz bezinteresowny. A tym mindsetem jest to, że musisz traktować siebie jako najważniejsza osoba w twoim życiu. Ale tak czy siak, jeśli zbudujesz fundamenty, to wciąż potrzebujesz ścian i dachu do swojego domu. A wiele osób co robi, to zbuduje fundamenty i od razu postanawia zabierać się za dach. To, co ci teraz przedstawię, jest takimi ścianami dla twojego domu, a jeśli ich nie zbudujesz, no to wszystko inne się zawali. 99% ludzi nie jest usatysfakcjonowana z tym, gdzie aktualnie jest. A powodem jest coś tak prostego i tak łatwego do naprawienia, że nie uwierzysz mi, gdy powiem ci, czym to jest. Była to połowa sierpnia tego roku, a moim celem na koniec wakacji jest wycisnąć 100 kg na klatę. I robiłem dosłownie wszystko, żeby osiągnąć ten cel. Brałem białko, brałem kreatynę, aż w końcu nadszedł ten dzień. Idę na siłownię, widzę tam mojego kolegę, mówię mu, jakie mam na dzisiaj plany i pytam go, czy mnie przeasekuruje. Mówi mi, że pewnie, więc robię szybką rozgrzewkę, 3-4 minutową przerwę, no i kładę się na ławkę. A kolega staje za mną, wynosi mi sztangę i puszcza. A ja opuszczam sztangę w dół i w momencie, w którym dotknęła ona mojej klatki, postanawiam pchać z całej siły, jaką mam. W pewnym momencie czuję, że moje ręce w 100% się wyprostowały i po raz pierwszy w moim życiu wycisnąłem 100 kg na klatę w wieku 16 lat. A w tamtym momencie zdałem sobie sprawę z tego, że jeśli ustawisz sobie cel i zrobisz dosłownie wszystko, żeby go osiągnąć, to skończysz w miejscu, w którym zawsze chciałeś być. A dlatego właśnie następną rzeczą jest ustawianie celu. Zastanów się, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie za 5-10 lat. I napisz to tak specyficznie, jak jesteś w stanie. Ale teraz mamy kolejny problem. Nieważne, jak specyficznie wyznaczysz swój cel, on i tak nie stanie się rzeczywistością. Chyba że zrobisz jedną rzecz. Ludzie nie osiągają swoich celi z dwóch powodów. Pierwszy z nich jest oczywiście nieprawidłowa osobowość, to już pokryliśmy. A drugi powód jest dosłownie najłatwiejszą i najprostszą rzeczą do zrozumienia, jaka może istnieć, a wciąż ludzie o tym zapominają.
Widzisz, jeśli masz nawyki, które oddalają cię od tego celu, no to na pewno się do niego nie dostaniesz. Złe nawyki są okropnie proste do zniszczenia, ale wiele osób zbyt mocno to komplikuje. A jeśli chcesz zniszczyć swoje złe nawyki, to po prostu zamień je z czymś innym. Kiedykolwiek poczujesz to pożądanie, żeby zrobić jakiś zły nawyk, zacznij robić jakiś dobry, który pomaga ci osiągnąć swój cel. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która kontroluje twoje zachowanie bardziej niż cokolwiek innego. Ile razy tak miałeś, że idziesz do kuchni coś zjeść i nagle otwierasz szafkę, widzisz tam czekoladę i od razu ją zjadłeś. A jeśli tej czekolady tam by nie było, no to nie zjadłbyś jej. A to jest moc twojego środowiska. Dokładnie wiesz o tym, że to, co jest dobre dla twojego ciała, jest dobre dla twojego umysłu. Jeśli masz brudny pokój, najprawdopodobniej masz też brudny umysł. A najszybszym i najprostszym sposobem na zmienienie swojego stanu umysłu jest zmienienie stanu swojego środowiska. Dlatego właśnie musisz posprzątać swój pokój. Ale jest jeszcze jeden krok, który musisz podjąć, żeby zmienić swoje życie. Widzisz, wiele osób śpi dłużej niż powinna, co nie pomaga im osiągnąć ich celów. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak możesz wstawać bardzo wcześnie rano, to możesz kliknąć w ten film tutaj, gdzie pokazuję ci, jak to zrobić krok po kroku.